Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przywołał swoich dwunastu uczniów i dał im władzę nad duchami nieczystymi, aby je usuwali i leczyli każdą chorobę i każdą niemoc. Imiona dwunastu apostołów są te. Pierwszy Szymon, nazywany Piotrem, i Andrzej, jego brat, Jakub, syn Zebedeusza, i Jan, jego brat, Filip i Bartłomiej, Tomasz i Mateusz, poborca, Jakub, syn Alfeusza, i Tadeusz, Szymon Kananejczyk i Judasz Iskariota, ten właśnie, który go wydał. Tych dwunastu wysłał Jezus i nakazał im, mówiąc: na drogi pogan nie idźcie i nie wchodźcie do miast Samarii. Idźcie raczej do zabłąkanych owiec domu Izraela. Idźcie i głoście, mówiąc: już blisko jest Królestwo Niebieskie. Może komentując tę dzisiejszą Ewangelię, najpierw zwrócę uwagę na to, że wczoraj, chyba tak, wczoraj na pewno, czytaliśmy, że Jezus obchodził wszystkie miasta i wsie, ucząc w synagogach, głosząc Ewangelię o Królestwie i uzdrawiając z każdej choroby i z każdej niemocy. A dzisiaj słyszymy, że Jezus przywołał dwunastu uczniów i dał im władzę nad duchami nieczystymi, aby je usuwali i leczyli każdą chorobę i każdą niemoc. Jeżeli widzimy tutaj zbieżność tych dwóch zdań, to nie jest to na pewno przypadkowe. Ta zbieżność na pewno nie jest przypadkowa. Jezus dokładnie dzieli się z nami, chce się podzielić, oczywiście pod warunkiem, że my to zechcemy przyjąć. Chce się podzielić, oczywiście nie całą swoją mocą, władzą, bo my nie jesteśmy w stanie nawet tego wszystkiego, nie bylibyśmy w stanie, ja w każdym razie na pewno nie byłbym w stanie przyjąć, jakoś zaabsorbować, no, i przenieść potem na codzienne życie wszystko to, całą tę moc, którą ma Jezus, nie? Ale na pewno Jezus dzieli się z nami, chce się podzielić swoją mocą.
Tym, co sam potrafi i też swoją misją. Tak, to jest, myślę, tutaj kluczowe. Jezus dzieli się z nami swoją misją. I teraz y, warto zadać sobie pytanie, dlaczego to robi? Y, czy dlatego, że y, nie poradzi sobie bez nas? Tak czasami mam wrażenie, nawet tak jak wspominam siebie, nie, sprzed dawnych y, da, lat, to, to czasami tak y, próbowałem realizować to moje powołanie, tak zwane kapłańskie i zakonne, w taki sposób, jakby to ode mnie rzeczywiście zależało zbawienie, nie, nie jednego człowieka, ale czy tych ludzi konkretnie, do których jestem posłany. Ale oczywiście już z tego się dawno, dawno wyleczyłem. Już wiem, że to absolutnie nie o to w tym wszystkim chodzi. Że nie dlatego Jezus nas powołuje do tego, byśmy uczestniczyli w Jego misji, misji głoszenia Ewangelii, ale też w ogóle zbawienia świata. Nie? Nie, nie, nie dlatego, że On by sobie sam nie poradził, że od nas zależy zbawienie kogokolwiek, że jeśli my się odpowiednio nie postaramy, no to ktoś mógłby nie być zbawiony wtedy. Tak, to absolutnie moim zdaniem nie o to chodzi. No. Trzeba pamiętać, że jednak Jezus jest Bogiem, nie? Więc y, takie myślenie, że, że Jego dzieło zbawienia mogłoby nie być wystarczająco skuteczne, gdybyśmy my się nie zaangażowali, no to jest takie troszeczkę, bym powiedział, delikatnie mówiąc, yy, nierozsądne. Tak, więc o co chodzi, nie, z tym powołaniem? Yy, Dla mnie osobiście yy, to powołanie oznacza po pierwsze, że Jezus chce budować relacje z nami. To jest po prostu zaproszenie do współpracy, a współpraca buduje bliskość, buduje relacje. To jest moje doświadczenie. Właśnie ja coraz bardziej się przekonuję, że Jezus mnie powołał właściwie tylko po to, żeby, żebym ja budował z Nim coraz głębszą relację. I że właśnie ta współpraca, która jest, tak, która jest, która się wyraża na przykład tym, że teraz nagrywam znów ten kolejny komentarz do Ewangelii, że to mnie zbliża do Niego.
I że o to po prostu chodzi w tym wszystkim. Żebym ja y, przez współpracę z Jezusem y, przylgnął jeszcze bardziej, przylgnął jeszcze bardziej do Niego. Okulary mi spadły. Y, tak, więc to jest, to jest zasadniczy y, cel. Y, Natomiast druga rzecz to jest też taka, że ja głosząc Ewangelię też ją coraz bardziej wchłaniam w siebie jakby, nie? I, i to głoszenie Ewangelii służy w praktyce, służy mm, mojemu rozwojowi. Tak. To się zazębia z tym, co poprzednim, o czym mówiłem, z tym budowaniem relacji z Jezusem, tak, ale jednak jakby tutaj głównie o to chodzi. I teraz to, co jest dla mnie osobiście bardzo ważne, czym chciałem się też podzielić, o czym mi przypomina ta dzisiejsza Ewangelia, to jest to, żebym pod wpływem te, tego powołania, czyli też pod wpływem tych słów dzisiejszej Ewangelii, które w jakiś sposób urzeczywistniły się w moim życiu w ten sposób, że Jezus mnie powołał do bycia prezbiterem i zakonnikiem jezuitą, żebym ja się y, przez to nie stał jakimś takim działaczem religijnym. I przypomnę tutaj taką historię, opowieść, która pochodzi gdzieś tam z tradycji Dalekiego Wschodu, ale myślę, że może mieć ona zastosowanie również w naszym przypadku, w przypadku uczniów Jezusa. Otóż ta opowieść brzmi następująco. Lama Południa zwrócił się z gorącą prośbą do wielkiego Lamy Północy, aby wysłał jednego mnicha mądrego i świętego, który wprowadziłby nowicjuszy w życie duchowe. Ku ogólnemu zaskoczeniu wielki lama wysłał pięciu mnichów zamiast jednego. A tym, którzy pytali go o powody, odpowiadał tajemniczo. Będziemy mieli szczęście, jeśli choć jeden z tych pięciu dotrze do lamy. Grupa szła już kilka dni, kiedy przybiegł do nich posłaniec i rzekł im: Kapłan z naszej wioski umarł. Potrzebujemy kogoś, kto zajmie jego miejsce. Wieś wyglądała na komfortową, a i pensja kapłana była dość atrakcyjna. W jednym z mnichów natychmiast zapłonęła troska duszpasterska o tych ludzi i powiedział: Nie byłbym prawdziwym buddystą, gdybym nie został, by tym ludziom służyć. I został. Kilka dni później zdarzyło im się znaleźć w pałacu króla, któremu bardzo spodobał się jeden z mnichów. Zostań z nami, powiedział król. Ożenisz się z moją córką, a jak umrę, zastąpisz mnie na tronie.
Mnicha pociągała i księżniczka, i blask korony, więc powiedział: czy może być lepszy sposób, by, w, by wpłynąć na poddanych tego królestwa i skłaniać ich do dobra, niż zostać ich królem? Nie byłbym dobrym buddystą, gdybym nie skorzystał z okazji służenia sprawie naszej świętej religii. Tak więc został i ten. Reszta grupy szła dalej, aż pewnego wieczora w górzystych stronach dotarli do samotnej chatki zamieszkałej przez piękną dziewczynę, która udzieliła im gościny, dziękując Bogu, że przysłał jej tych mnichów. Jej rodzice zostali zabici przez bandytów i dziewczyna była sama, przelękniona. Następnego ranka, gdy mieli wyruszyć, jeden z mnichów rzekł: ja zostaję z tą dziewczyną. Nie byłbym prawdziwym buddystą, gdybym nie okazał współczucia. Tak odszedł trzeci. Dwaj pozostali doszli wreszcie do pewnej wioski buddyjskiej, gdzie zauważyli z przerażeniem, że wszyscy mieszkańcy wsi opuścili swoją religię i dali się przekonać pewnemu hinduskiemu guru. Jeden z dwóch mnichów powiedział: jest moim obowiązkiem względem tych biednych ludzi i względem Pana, Buddy, zostać tutaj i przyprowadzić ich do prawdziwej religii. Ten był ostatni, który odszedł. Wreszcie piąty mnich przybył do Lamy Południa. Wielki Lama Północy miał rację. I ojciec de Mello dodaje, bo ta opowieść jest zaczerpnięta z jego książki Śpiew ptaka. Przed laty zacząłem szukać Boga. Raz i drugi oddalałem się od drogi. I to z najlepszych powodów, by reformować liturgię, by zmieniać struktury Kościoła, by odnowić moje studia biblijne i nauczyć się odpowiedniej teologii. Niestety łatwiej mi przychodzi zaangażować się w jaką bądź działalność religijną, niż kontynuować wiernie poszukiwanie Boga. Tak, dla mnie to jest teraz już, mówię, kiedyś nie było tak oczywiste, ale teraz już od wielu, wielu lat jest to absolutnie oczywiste, że Jezus mnie powołał, bym był prezbiterem i zakonnikiem, po to bym Jego szukał tak naprawdę, bym dążył do zjednoczenia z Nim.
I, i z wielką radością muszę powiedzieć, że to się dzieje. Pewnie wolałbym, pewnie Jezus też by wolał, żeby to się działo szybciej. Chciałbym być w tym wszystkim jakoś bardziej otwarty, zaangażowany, ale staram się i efekty pewne widzę. Właśnie dokładnie tak. O to ostatecznie chodzi. Nie chodzi o, o to, żeby, nie wiem, umacniać Kościół, propagować religię. Nie chodzi o to, żeby nawracać ludzi. Chodzi o to, żebym, żebym zjednoczył się z Jezusem, idąc za Nim, czy reagując, odpowiadając pozytywnie na Jego wezwanie do naśladowania Go, do głoszenia też razem z Nim Ewangelii. Że chodzi o to, żebym ja przez to zjednoczył się z Nim i żebym po prostu tym faktem zjednoczenia z Nim, czy coraz większego jednoczenia się z Nim, żebym po prostu się tym dzielił. Żebym nie, nie ukrywał tego przed ludźmi. Tak, ale i to, i to będzie skutkowało, nie? I skutkuje z tego, co słyszę, nie? Czasami pewnymi nawróceniami, tym, że niektórzy w ogóle powracają do Boga, czy w ogóle Go znajdują. Gdzieś przy moim udziale niektórzy bardziej po prostu się jakoś z Jezusem jednoczą. Ale, ale to nie dla tego efektu Jezus mnie powołał. Nie? On mnie powołał do przyjaźni ze sobą, do bliskiej relacji. Tak, a kiedy to się dzieje, to tak naprawdę już w tym momencie dzieje się głoszenie Ewangelii. Dzieje się właśnie to, o czym Jezus mówi, Jego moc, nie, jakby przychodzi na mnie. Przede wszystkim moc nad złym duchem, nie? Nad tym, co nas niszczy, co chce nas oderwać, nie? Od Boga i od miłości.